Feeling a little jumpy this morning.
Witam Państwa w cyklu Kino Mówi Filmy Świata. Przez kolejne 4 listopadowe czwartki będziemy wspólnie mogli obejrzeć najciekawsze filmy, które zostały pokazane na poprzednich edycjach festiwalu Filmy Świata, Ale Kino. Bardzo Państwa gorąco zapraszam na ostatni program z tego cyklu, bo będziemy gościli wybitnego tureckiego reżysera Semiha Kaplanoğlu. Zresztą jego najnowszy film, który zwyciężył tegoroczny festiwal filmowy w Berlinie, otworzy 6. edycję festiwalu Filmy Świata, Ale Kino. Będzie to 18 listopada. A także podczas tej najnowszej edycji będzie można zobaczyć wiele innych nagrodzonych filmów, na przykład na zamknięcie wybitny film tajskiego reżysera Apichatponga Weerasethakula zatytułowany Wujek Bunmi, a także w trakcie edycji no chociażby zwycięzca tegorocznej edycji Festiwalu Filmowego w Locarno, to jest chiński film zatytułowany Ferie Zimowe. Dzisiaj już za chwilę wspólnie obejrzymy film Lee Chang-donga, koreański film Sekretne Światło i z tej okazji moimi gośćmi są dzisiaj Janusz Wróblewski, krytyk filmowy, i Piotr Kobus, współorganizator festiwalu. Piotrze, niebawem 6. edycja festiwalu Filmy Świata, Ale Kino. Co złoży się na program tegorocznej edycji?
Jak co roku od pierwszej edycji tylko 20 filmów, bardzo rygorystyczna selekcja tego, co naszym zdaniem najciekawsze w kinie autorskim Azji, Afryki i Ameryki Łacińskiej. Przyjęliśmy takie kryterium. Naprawdę nie ma zbyt wielu wspaniałych filmów co roku. Nie chcemy poszerzać programu, szukamy za to coraz lepszych filmów z tych odległych kultur. W tym roku szczególne miejsce w programie ma kino tureckie. Na otwarcie festiwalu Miód Semiha Kaplanoğlu, nagrodzony w tym roku w Berlinie główną nagrodą Złotego Niedźwiedzia. Twórca, który będzie gościem festiwalu. Naprawdę wspaniała postać. Interesujący filmowiec, który sięga w swojej twórczości do bardzo poważnych tematów, ale robi z tego kino poetyckie, wspaniałe. Oprócz kina tureckiego Daleki Wschód, między innymi Poetry, najnowszy film Lee Chang-donga, twórcy Sekretnego Światła. Moim zdaniem jeden z dwóch, trzech najlepszych filmów tegorocznego konkursu kaneńskiego i bardzo silna selekcja filmów z Ameryki Łacińskiej. W sumie pokażemy filmy nagradzane w tym roku zarówno w Cannes, Berlinie, jak i w Locarno głównymi nagrodami. Także najlepszy debiut kaneński. Te nagrody najważniejsze kina autorskiego od przynajmniej 3 sezonów stały się niejako wizytówką festiwalu Filmy Świata, Ale Kino.
Januszu, czy wydaje ci się, że te filmy, które oglądamy w ramach festiwalu Filmy Świata, Ale Kino, są nadal w Polsce odbierane egzotycznie, czy też świat stał się troszkę mniejszy, no bo dużo podróżujemy i no, dużo oglądamy filmów, coraz więcej filmów z dalekiego świata?
To zależy, o jakiej publiczności w zasadzie mówimy. To znaczy ta festiwalowa jest już doskonale obyta z kręgami kultur nie tylko europejskich, ale również właśnie z tego dalszego świata, z dalszych zakątków świata. I można powiedzieć, że ta publiczność elitarna, wyrobiona, oczekuje od kina i od propozycji festiwalowych tego typu kina właśnie, takiej formuły z jednej strony egzotycznej, a z drugiej strony uniwersalnej, która niesie problemy zrozumiałe w naszych kręgach kulturowych. No bo bądźmy szczerzy, nie przekładają się niektóre filmy, niektóre tematy na sposób rozumienia tego przez Europejczyka, czy w naszym polskim kręgu odbiorów.
No bo trzeba by było powiedzieć, co to w ogóle oznacza odbiór egzotyczny. Dla mnie jest to oglądanie filmu tak, jakby była to pocztówka z jakiegoś dalekiego kraju, z kultury, której nie rozumiemy, ale ona nas fascynuje swoją odmiennością. Natomiast odbiór mniej egzotyczny to już jest pewna wiedza, jak rozumiem, o tej kulturze i coś, co pozwala nam wejść w głąb problemu, w głąb emocji.
W zależności od tego, jaki mamy stopień świadomości i jak potrafimy sobie te filmy ukontekstować, można jakby te filmy odbierać tak lub inaczej. Myślę, że stąd też bierze się główna trudność jakby przekładu na nasz sposób rozumienia tych filmów, bo bądź co bądź wielu tych kontekstów kulturowych nie jesteśmy w stanie ogarnąć.
No właśnie, co jest barierą? Za mało podróżujemy, za mało czytamy, za mało słuchamy.
Nie. Nie, myślę, że barierą jest sposób, czy pewien sposób przyswajalności tych filmów. Czy jesteśmy na nie przygotowani, czy nie. Filmy z tamtych obszarów możemy my, jako, nie wiem, Europejczycy rozumieć lepiej w momencie, kiedy one mówią do nas uniwersalnymi wartościami, zrozumiałymi i przyswajalnymi przez nas. No i wydaje mi się, że na tym to chyba głównie polega.
Piotrze, ty się spotykasz bardzo często pewnie z publicznością festiwalu Filmy Świata, Ale Kino. Jakie jest twoje doświadczenie? Czy ci ludzie są zagubieni, czy pytają cię, proszą o wytłumaczenie, czy bardzo dobrze orientują się w tym świecie pokazywanym na ekranie?
Różnie. Duża część widzów festiwalu Filmy Świata Ale Kino to są globtroterzy, czy ludzie, którzy przynajmniej aktywnie interesują się szerokim światem, to na pewno. W Polsce jednak jest bardzo duża bariera, jeżeli chodzi o kontakty z tymi obszarami kultury dalekowschodniej czy Ameryki Łacińskiej. Pamiętajmy, że jeszcze pokolenie wstecz byliśmy zamknięci tutaj w ramach Europy Środkowo-Wschodniej. To nie jest sytuacja jak we Francji, Wielkiej Brytanii, Holandii, gdzie od kilkuset lat były kontakty intensywne z koloniami, duże imigracje, także zasięg czy zrozumienie kina z innych kontynentów w krajach Europy Zachodniej jest dużo, dużo większy niż w Polsce.
Chcesz powiedzieć, że jesteśmy troszeczkę prowincjonalni w naszym odbiorze?
Jesteśmy bardzo prowincjonalni, jeżeli chodzi o ten wymiar właśnie kontaktów z Czarną Afryką, z Dalekim Wschodem.
Tak? Mhm.
Jeżeli chociażby policzyć by procentowo, jaka część Polaków podróżuje w te miejsca, a na przykład Holendrów czy Francuzów, to proporcje będą zupełnie no, nieporównywalne.
Ale festiwal jest sukcesem. Od lat gromadzi olbrzymią publiczność, wierną publiczność, czyli ta ciekawość jest olbrzymia, prawda?
Skala festiwalu absolutnie jest dopasowana do możliwości znalezienia widzów na filmy z tych odległych regionów w tym momencie. Z drugiej strony dynamika jest bardzo dobra. Pierwsza edycja była nieporównywalnie skromniejsza, jeżeli chodzi o ilość widzów. Z każdym rokiem, kiedy trwa festiwal, kiedy prezentujemy filmy, docieramy do większej ilości ludzi. Jest coraz więcej osób, które są przygotowane na te filmy. Jeżeli chodzi o dystrybucję, co roku wchodzi do kin kilka z 20 filmów prezentowanych. Bardzo różnie pracują tutaj regiony. Oczywiście kino afrykańskie ma najmniejsze szanse na sukces frekwencyjny. Kino latynoamerykańskie chyba działa najlepiej, a kino dalekowschodnie, co jest dosyć paradoksalne, ma najtrudniejszą drogę na polskie ekrany, chociaż w kinie światowym, w tym, co jest doceniane, co dyktuje nowe trendy w kinematografii autorskiej, kinematografii światowej, jest bardzo doceniane, odnosi sukcesy na świecie, natomiast w Polsce na przestrzeni ostatnich dwóch, trzech sezonów ja osobiście poza jednym filmem Chinka nie przypominam sobie filmu z Dalekiego Wschodu, a mówimy tutaj Korea, Chiny i to jest Hongkong, Tajwan, Japonia, olbrzymia kinematografia nie trafia na nasze ekrany. Z jednej strony to są filmy bardzo drogie, cenione w świecie, więc trudno je do Polski sprowadzić. Z drugiej strony widzowie polscy mają chyba jednak największy problem z interpretacją, też z emocjonalnym kontaktem z kinem Dalekiego Wschodu.